Jarosław Kret o pogodzie na święta Bożego Narodzenia i wyjawił, czy będzie śnieg i srogi mróz. Jarosław Kret. Kariera w telewizji. Jarosław Kret dziennikarstwem zajmuje się od lat 90. Zaczynał w lokalnych gazetach, następnie udało mu się dostać do Nowej Telewizji Warszawa. A stamtąd była już prosta droga do kariery w największych polskich mediach. Kret był m.in. reporterem Teleexpressu, miał także swoje autorskie programy w TVP. Najbardziej kojarzony jest jednak jako prezenter pogody, którą zapowiada już 20 lat. Czy to w radiu, czy telewizji. Jest więc na bieżąco z tym, co będzie działo się za oknem w najbliższym czasie. Nic więc dziwnego, że został zapytany o to, jakie będą zbliżające się święta. Obecnie na zewnątrz w większości regionów Polski panuje iście zimowa i śnieżna aura. Ale czy tak zostanie aż do świąt? Wielu osobom marzy się biały puch podczas Wigilii Bożego Narodzenia. Jakie są na to szanse? Okazuje się, że musi być spełniony pewien warunek. W najbliższych dniach takie potężne wiry z nad Atlantyku zaczną przepływać nad Islandię i Skandynawię i wypchną z nadśrodkowej Europy zalegające tu mroźne powietrze. Jeżeli tak się stanie, już w przyszłym tygodniu, to możemy powiedzieć, że zachodni nawilżacz powietrza marki Atlantyk przymknie na pewien czas drzwiczki rosyjskiej zamrażarki marki Syberia. I znowu święta w prawie całym kraju nie będą białe, powiedział Jarosław Kret w rozmowie z Wirtualną Polską. Sam zainteresowany nie wyjawił, czy zamierza spędzić święta w Polsce, czy może uda się gdzieś za granicę. Mając jednak na uwadze, że uwielbia podróżować, można przypuszczać, że wykorzysta przerwę świąteczną i wybierze się gdzieś poza granice kraju. Na początku grudnia Kret udał się do Izraela, gdzie spędził kilka dni. Kto wie? Może teraz obierze jakiś egzotyczny kierunek?